U mojej siostrzenicy zdiagnozowano S M A. Straszną, nieprzewidywalną chorobę. Sytuacja jej jest o tyle ciężka, że Zosia wychowuje się w niepełnej rodzinie. Ma tylko mamę, moją, moją siostrę, która sama zmaga się z niepełnosprawnością umysłową i nie jest w stanie o nią zawalczyć. Dlatego y, obiecałam Zosi, że, że będę o nią walczyć, że się nie poddam. Nie jestem sama, nie jestem w stanie sama tego zrobić. Zbiórka już trwa od czerwca. Jest to tak cholernie ciężkie. Tylko z wami. Z wami może się to udać. Tylko razem możemy ocalić Zosię. Tylko proszę. Proszę, pomóżcie mi, pomóżcie nam. Dać Zosi szansę na lepszą przyszłość. Proszę.